Rock'n'Rolla w R M F F M. Bezkompromisowe, szczere i bez tematów tabu. Wyjątkowe spotkanie Darka Maciborka z Muńkiem Staszczykiem, którego piosenki łączą pokolenia Polaków.
Życiu ludzi napisał piękne piosenki o Polsce, tytułując to Polska, nie pytaj o Polskę, Polska kultu. Tilaf też miał wiele piosenek.
Muniek, spowiedź legendy rock'n'rolla w R M F F M. Już w poniedziałek jedenastego listopada po dwudziestej.
Reklama.
Barbara, możesz się pośpieszyć? Zobacz, ci spod szóstki już wychodzą z przodu, mam okazję sprzed nosa.
A skąd ty niby możesz wiedzieć, Marian, że do Media Expert idą?
Tutaj zrobili naprawdę fajną rzecz. Nie wiem, czy się tobie podoba, ale mi naprawdę bardzo.
No niby gdzie mają iść Queens, Barbara?
Ścieżka rowerowa na środku drogi.
Teraz w Media Expert super, giga, mega rabaty.
Nie wiem, dlaczego właśnie w kolorze czerwonym to zrobili.
Nawet pięćdziesiąt procent taniej.
Po co?
Tak, nawet pięćdziesiąt procent taniej w Media Expert.
Bo zobacz. Jadąc od miasta tą czerwoną drogą rowerową, no możesz mieć sugestię, ty, każą ci wjechać tu na środek?
Mm.
<laughs> No zobacz. <laughs>
No, można tak to zinterpretować.
A jak ktoś się na, na, nawali, to wszystko jest możliwe.
To całkiem. Całkiem to przejdzie.